Radio Katowice.
Państwa i moim gościem jest Katarzyna Stachowicz, radna Sejmiku Śląskiego, Platforma Obywatelska z Zagłębia. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa.
Bartek mówił o korkach. To był hardcore na drodze dojechać.
Tak, dzisiaj fatalne, fatalnie jechałam półtorej godziny do Katowic z Dąbrowy Górniczej, z Błędowa, z Pustyni Błędowskiej, skąd pochodzę, ale naprawdę było ciężko dojechać do Katowic dzisiaj.
To tyle informacji Autoradia w porannej rozmowie Radia Katowice. Pani radna, pięćdziesiąt dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt cztery głosy. To ja zapytam, jak Zenon Laskowik w pewnej piosence, jak to się robi?
To na pewno ciężka praca moja jako radnej Sejmiku Województwa Śląskiego, ale przede wszystkim słuchanie ludzi, bycie blisko ludzkich spraw, bycie blisko ich problemów, słuchania tego, co chcą nam powiedzieć i myślę, że też realizacja tych wszystkich projektów, które zaplanowaliśmy w Sejmiku i które zostały zrealizowane.
To ja zapytam tak, lubi pani grę w szachy?
Tak.
A roszady?
<laughs> Też.
Wie pani skąd to pytanie o roszady, bo to by, wszystko wskazuje na to, że to będzie druga taka roszada w historii pani działalności politycznej, bo kilka lat temu, kiedy Wojciech Saługa został marszałkiem województwa śląskiego, pani zajęła jego poselski mandat. W tym roku będzie podobnie?
Jeszcze nie podjęłam tej decyzji, czy obejmę ten mandat, ale rzeczywiście tak, oczywiście.
No jeszcze nie ma decyzji, czy Wojciech Saługa będzie marszałkiem, ale hipotetycznie.
Najpierw musimy wybrać. Nie, chyba nie zdradzę tajemnicy, że naszym kandydatem na marszałka województwa śląskiego jest Wojciech Saługa, parlamentarzysta, też były marszałek. Rzeczywiście była taka sytuacja historyczna, że ten mandat wcześniej objęłam po, po Wojtku. Wtedy było też trudno, ponieważ ja we wrześniu urodziłam syna, a w grudniu złożyłam przysięgę w Sejmie, także syna wychowywałam w Sejmie. Także to była naprawdę trudna, trudna rola moja wtedy.
Można by powiedzieć nie pani pierwsza i pewnie nie ostatnia.
Pewnie, pewnie nie, ale dla każdej kobiety, dla matki, która chce być blisko swojego, swojego dziecka i pełnienie jeszcze funkcji publicznej, jakim jest rola parlamentarzysty, nie jest prostą sprawą.
To będzie ta roszada królowa za króla?
Ja myślę, że jeszcze czas mamy troszkę na, na podjęcie tej decyzji. Przed nami dzisiaj ostatnie posiedzenie Sejmiku szóstej kadencji.
Pewnie nowe będzie początkiem maja i wtedy się okaże i wtedy na pewno taką decyzję podejmę.
Kobiety postanowiły, że będą więcej uczestniczyć w życiu publicznym, postanowiły walczyć o tytuły prezydentek, burmistrzyni czy wójcin, dobrze mówię, chyba tak. Jak wyliczono w dogrywce za kilka dni szansę ma dziesięć pań, a w dwóch miastach to, to pewne, mówimy o Zabrzu i o Cieszynie, bo tam dwie panie stają w wyborczych szrankach w drugiej turze. Cieszy się pani, że kobiety zdecydowały się walczyć?
Tak, bardzo się cieszę. Przecież wybory te, które odbyły się piętnastego października, tak naprawdę wygrały kobiety i młodzi, i młode pokolenie. To kobiety poszły w większości zagłosować. I dzisiaj kibicuję wszystkim moim koleżankom, bo mamy też koleżankę, na przykład Dorotę Simele-Konieczny, która będzie w drugiej turze walczyć o fotel prezydenta Mysłowic. Więc cieszę się i kibicuję wszystkim kobietom, które, które podjęły taką decyzję. Decyzję, wydaje mi się, słuszną, bo to są, znam je przez wiele, wiele lat, znam je z doświadczenia, z tego, jakimi są radnymi, ale też kobietami, które na co dzień zajmują się wieloma innymi społecznymi rolami.
I kobiety łagodzą obyczaje w polityce.
Kobiety łagodzą obyczaje, ale mają też bardzo dużo wrażliwości, empatii i spojrzenie kobiece na taki świat polityczny jest całkowicie innym spojrzeniem, takim, które pomaga też rozwiązać wiele innych problemów, czego czasem mężczyźni nie dostrzegają.
O kobietach w polityce porozmawiajmy w takim razie i, i o ustawie, i o czterech projektach ustaw. Być może, jeśli zdecyduje się pani objąć y, mandat sejmowy, no to będzie pani miała okazję uczestniczyć w obradach dotyczących liberalizacji aborcji. Mamy cztery y, projekty ustaw, komisję nadzwyczajną, do której trafiły dwadzieścia pięć kobiet na dwadzieścia siedem osób w tej komisji. Czy pani zdaniem taki kompromis w ogóle jest możliwy w Polsce?
Ja cieszę się, że te wszystkie cztery projekty przeszły do tej komisji i że rzeczywiście, tak jak pan redaktor podkreślił, główną, głównymi osobami, które będą zasiadać w tej komisji, są kobiety, bo ta sprawa dotyczy kobiet. Ta sprawa dotyczy kobiet, kobiet, kobiecego sumienia. Wiemy, jak wygląda w tej chwili prawo aborcyjne w Polsce. Bo tak, oczywiście po skandalicznym wyroku Trybunału Konstytucyjnego mamy takie, a nie inne prawo.
Jest jednym z najbardziej restrykcyjnych w Europie.
I wiemy, co działo się w różnych szpitalach, też tutaj w województwie śląskim, gdzie umierały kobiety, które musiały donosić tą ciążę.
Ale czy pani zdaniem jest szansa, że wyjdzie jeden wspólny projekt, czy to będą kolejne cztery projekty i...
Ja mam, na, ja mam nadzieję, nie, ja mam nadzieję, że to będzie jeden wspólny projekt, gdzie dojdziemy do porozumienia, bo na to czekają przede wszystkim te kobiety, wszystkie kobiety, które wzięły udział w wyborach, które głosowały na Koalicję Obywatelską i nie tylko.
I nie tylko.
I myślę, że ten projekt, który my mamy jako Koalicja Obywatelska, czyli możliwość przerwania ciąży do dwunastego tygodnia, jest naszym projektem kluczowym i, i na pewno będziemy pracować rzetelnie nad, w tej komisji.
A ja się zastanawiam, dlaczego teraz, skoro i tak wiadomo, że w najlepszym przypadku, yy, jeśli powstanie ów projekt albo te projekty yy, i zostaną uchwalone przez Sejm i Senat, to wszystko na to wskazuje, że tak będzie, to yy, trafią na biurko pana prezydenta Andrzeja Dudy, a tam będzie albo w najlepszym przypadku Trybunał Konstytucyjny, a realistycznie weto i wtedy nie macie szans, żeby to weto odrzucić.
Tak, ale my już widzimy po innych projektach uchwał, gdzie wszystkie są kierowane przez pana prezydenta, albo są wetowane, albo kierowane do Trybunału, że pan prezydent nie chce współpracować, nie słucha kobiet, nie zależy mu na naszej jakby opinii. To prezydent będzie oceniany i wydaje mi się, że jest oceniany. Natomiast to nie może być tak, że jesteśmy, że kobiety, które zasiadają w tej chwili, czy parlamentarzyści w Sejmie, nie będą nic robić, bo z góry będą zakładać, że pan prezydent będzie to wetował. My obiecaliśmy i realizujemy nasz plan wyborczy i ta, ta, ten projekty ustaw, które są w tej chwili przyjmowane przez Sejm i Senat, będą dalej wykonywane przez parlamentarzystów.
To jeszcze o podziemiu aborcyjnym w Polsce, bo oficjalnie ono nie istnieje, ale wszyscy wiemy, że jest.
Zapewne tak. Wiele kobiet zgłasza się do różnych organizacji, fundacji, albo wyjeżdża za granicę, by wykonać aborcję.
Albo wyjeżdża za granicę.
Natomiast no, prawo musi być dla, dla, dla mieszkańców, musi być dla obywateli. I to nie chodzi o to, że my chcemy wprowadzić jakiś nakaz, że chcemy, żeby, tylko my chcemy doprowadzić do tego, żeby kobieta miała prawo wyboru.
To w takim razie o prawie wyboru do posiadania y, y, dzieci porozmawiajmy, bo ja pamiętam w zeszłym roku z wielką pompą ogłaszaliście państwo w Sejmiku powstanie wojewódzkiego programu in vitro. Minęło wiele, wiele miesięcy. On miał zacząć działać na jesieni zeszłego roku. czternastego marca dopiero rozpoczął się nabór. To, wie pani, zastanawiam się jako dziennikarz, dlaczego tak długo? Coś, co, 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 jak to mówią młodzi kolokwialnie, nie pykło.
Ja powiem tak, że od samego początku, odkąd rozpoczęła się szósta kadencja Sejmiku, to właśnie ten nasz program in vitro był dla nas kluczowy. Ale wtedy wiemy, jaka była sytuacja, bo sytuacja się zmieniła po dwa tysiące dwudziestym drugim roku i położyliśmy na stole nasz projekt związany z dofinansowaniem in vitro dla mieszkańców województwa śląskiego.
Ale potem ta sytuacja się zmieniła.
I od czternastego marca, od godziny czternastej ruszył ten program.
No ja wiem, ale ja pytam, dlaczego do, dopiero wtedy, skoro miał ruszyć na jesieni?
To był, była to kwestia związana Z przeprowadzeniem tego konkursu, bo to był konkurs, to nie był przetarg, na wyłonienie firmy, która będzie realizowała jakby ten projekt in vitro. No nie zawsze jest tak, że te kwestie formalno-prawne są takie proste. To była troszkę skomplikowana sytuacja, ale cieszymy się bardzo, bo nie wiem, czy państwo wiecie, ale minęło no, od czternastego marca, no dzisiaj mamy miesiąc i czterysta cztery pary zgłosiły się do tego programu in vitro. Więc dla nas to jest, jesteśmy dumni z tego projektu, że ruszył, że jest tak duże zainteresowanie. Ma dwadzieścia milionów złotych mamy przeznaczone z budżetu województwa śląskiego do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
No i tu musimy postawić kropkę. Katarzyna Stachowicz, radna Sejmiku Śląskiego z Platformy Obywatelskiej, być może za miesiąc posłanka na Sejm. Dziękuję pani bardzo za wizytę w naszym studiu.
Dziękuję i pozdrawiam wszystkich radiosłuchaczy.
Radio Katowice.